Czy osoby zainteresowane, pracownicy, klienci, udziałowcy są zadowolone i zaangażowane w działalność firmy? Skąd mamy wiedzieć, na jakim etapie rozwijania działalności należałoby zmienić ludzi zatrudnionych w firmie i ludzi w swoim życiu? Trzeba sobie odpowiedzieć na 2 pytania. Czy jesteś szczęśliwy? Nie mam tu na myśli równowagi wewnętrznej mnicha. Pytanie to należy potraktować bardzo dosłownie. Czy lubicie przychodzić do pracy? A może dręczą was jakieś nierozwiązane problemy z partnerami biznesowymi? Czy któryś z kierowników nie robi tego, czego się od niego oczekuje? Czy któryś z członków zespołu utrudnia wszystkim pracę? Któryś z dostawców nie przywozi na czas towaru? A może inwestor albo bank utrudniają wam życie? Macie problemy z jakimś członkiem rodziny albo z przyjacielem? I dwa, czy bez wahania zatrudnilibyście wszystkich swoich współpracowników, wiedząc o nich to, co wiecie teraz? Pytanie to wiąże się bezpośrednio z poprzednim i obejmuje nie tylko pracowników, ale również obecnych klientów, dostawców i inne osoby zaangażowane w waszą działalność. To bolesne pytanie, które zmusza do zmierzenia się z faktami i dokonania zmian. Jeżeli nie stawicie czoła tym problemom, będą wysysać z was energię emocjonalną, odbierając wam siłę na zajęcie się strategią, realizacją i pieniędzmi.